Dzień dobry, Kalimera. Jesteśmy na Krecie, grecka wyspa. Znajdujemy się w hotelu Gouves Waterpark. 5 gwiazdek, all inclusive. Pokażę Wam dzisiaj, co tutaj dobrego możecie zjeść. Na śniadania, obiady, kolacje, przekąski i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam Was do oglądania. W odcinku pokażę Wam, jak wyglądają tutaj restauracje à la carte. Są dwie, jest restauracja grecka oraz restauracja azjatycka. Wybraliśmy się tam, zjedliśmy, wszystko zobaczycie w filmie. Będzie nam bardzo miło, jeżeli skomentujecie ten film, zróbcie to teraz oraz zasubskrybujcie nasz kanał. Zaczynamy! Zapraszam Was teraz na śniadanie. Śniadanie jest od 8:30 do 11:00, do 10:00, później do 11:30 jest późne śniadanie. Tu mamy placki, mamy takie pączki, dodatki do tego, jakaś czekolada, miód, cukier. Idąc dalej, tutaj mamy na ciepło dania, są jajka smażone, takie sadzone, tutaj pewnie krążki cebulowe, kiełbaski, tutaj mamy bułeczkę z czekoladą i krosanty. Tu idąc dalej, zobaczymy, co tu będzie. Tu jest taki boczek, szynka taka grillowana. Są też talarki ziemniaczane. Idąc dalej mamy kiełbaski takie duże. Tutaj mamy zapiekane warzywa z serem, z jakąś śmietaną chyba. Tutaj jest jajecznica z cukinią i z pomidorami. Tutaj mamy fasolkę taką po bretońsku w sosie pomidorowym. Tutaj zapiekane pomidory tutaj z jakimiś przyprawami. Jajka na twardo gotowane. A tutaj jest jakaś taka owsianka, zupa mleczna. Idąc dalej mamy czystą jajecznicę. A tutaj znowu mamy tę taką szynkę, boczek, coś takiego. Tutaj się już odwracam. Po środku mamy jogurt, owoce, takie kandyzowane, w jakichś zalewach, suszone owoce. Tutaj mamy jakiś ryżowy pudding. Tutaj chyba są suszone winogrona, takie rodzynki, chyba naturalnie suszone bardziej. Tutaj mamy ser, oliwki, pomidory, jakąś szynkę. A ta szynka akurat tak nieapetycznie wygląda. Tu mamy oliwki kalamata, masło, jakiś balsamico. I z drugiej strony już trochę inne szynki, takie bardziej już chudsze, ser feta, ogórki, także można sobie samemu zrobić sałatkę grecką. Tu jest jeszcze oliwa.
Tu po drugiej stronie, tam gdzie te jogurty były, są owoce, grejpfruty, melony, pomarańcze, ananasy, winogrona. Tu jak się odwrócę, są dżemy, różne rodzaje. Tutaj mamy jakiś truskawkowy, pomarańczowy i tutaj jakieś też owoce słodkie. Tutaj z drugiej strony mamy suszone owoce, jakieś ciasta, ciasteczka. Jest żurawina, brzoskwinie, to też jakieś ciasteczka. A tutaj z drugiej strony pani smaży omlety, takie gotowe już z warzywami, można się częstować. A tutaj mamy takie tosty zrobione, już zapiekane, bułki z serem, z warzywami, z szynką i tak dalej, także też można się częstować. Tutaj jest dużo pieczywa różnego rodzaju, jakieś bułki, można sobie pokroić to wszystko. Są takie obwarzanki z sezamem. I z drugiej strony jeszcze więcej pieczywa, jest też opiekacz. No tutaj mamy też płatki i mleko, otręby owsiane. A tutaj mamy jeszcze słodkości, tutaj takie batoniki owsiane widzę, kokosanki, jakiś też taki pudding. I tutaj jeszcze więcej ciast i jakieś babeczki są nawet i różne inne słodkości. A tutaj z drugiej strony też płatki i mleko. Że tak to wygląda, tak wygląda śniadanie w hotelu Gouves Park Water. Wchodzimy na obiad. Obiad jest od 12:30 do 14:30. Tu na wstępie mamy od razu pieczywo, bułki, różne chleby. Tutaj mamy owoce, melony, arbuzy i jeszcze są winogrona, pomarańcze, o nawet jakiś ananas. O, i tutaj więcej wszystkiego, więcej ananasów, więcej winogron, także super. Tu mamy miseczki, jest też jogurt, tu jakieś chyba owoce takie, albo nie wiem, dżem i jest też miód, także super. Tu po drugiej stronie mamy zimne dodatki, jest sałata z balsamico, są taka pasta z oliwek, tutaj jakieś chyba tzatziki, sery, masło i tutaj pasta z zielonych oliwek i sałatka grecka i jeszcze różne inne sałatki. Tu idąc z drugiej strony mamy różne sosy i też sałatki greckie, serfeta, oliwki kalamata, także ekstra, tu jakaś musztarda, ostre papryczki i tak dalej, ketchup i też zwykłe zielone oliwki.
Tutaj pójdę dalej, tutaj Czesiek już widzę coś sobie poszukuje. A my mamy też tutaj warzywa, już takie bez połączenia jakby sałaty, także samemu można sobie skomponować sałatkę. Tu jeszcze raz sałatka grecka, pomidory i papryka. Tutaj z drugiej strony mamy jeszcze więcej warzyw, różne też pasty, tu jakaś taka widzę marchewka z jogurtem, jogurt i jeszcze więcej <coughs> ogórków, cebuli i sera. Tutaj mamy już dania ciepłe. I co tu mamy? Tu się zaczynają właśnie dania ciepłe. Tutaj jest baranina, tu mamy napisane. Taki gulasz z baraniny. Tutaj mamy wołowinę z pieczarkami w jakimś takim sosie chyba śmietanowym. Zobaczmy dalej. Tutaj mamy ryż z warzywami. Tutaj jest ryba w jakimś sosie. Tutaj jest zupa warzywna. Idąc dalej mamy warzywa, tu jest taki wegetariański kącik. Tu mamy marchewkę z kukurydzą, ziemniaki pieczone, cieciorkę w sosie, jest fasolka szparagowa, fasola taka grubsza z ziemniakami, marchewką w jakimś sosie. I tutaj jest takie pasticcio z warzywami, czyli takie zapiekane warzywa z makaronem, taka lasagna warzywna. Ser żółty. Hello. I tu mamy makaron, sos do makaronu, sos napolitański, sos boloński, a tutaj spaghetti. I tutaj na bieżąco pan grilluje mięso, z tego co widzę, tak? Czyli mamy, zaczniemy od początku. Tutaj jest cytryna, o jakiś brzydki kolor. Cytryna, tutaj mamy rybne paluszki, tutaj pulpeciki w sosie, takie chyba wołowe. Tutaj mamy smażoną wieprzowinę, tutaj pan smaży, frytki i różne sosy. Jest mikrofala, widzę też, można sobie coś odgrzać. Pokażę Wam jeszcze desery, jak wyglądają. I tak właśnie będzie wyglądał obiad, to będzie już wszystko. Tutaj mamy, zobaczcie, galaretki, jakieś inne słodkości, ciasteczka, babeczki. Tutaj też takie ciasto z kruszonką, chyba z jabłkami. Tutaj też jakieś tam inne słodkości. Już sobie nałożyłeś co nieco?
Ja też troszkę, wszystkiego po troszku, warzywka, mięsko, jakieś sosiki. I jeszcze.
Okej, a widziałeś to jakiś gulasz baraniny?
A nie. O, nie widziałem. Ale sałatkę grecką już na osobny talerz, tak?
Okej. I tutaj mamy jeszcze ciasto, tutaj ciasto takie z czekoladą. I tutaj też jest taki, widzę, krem jakiś, tutaj jeszcze jakieś babeczki. Także ciast, słodkości też jest sporo. Tak wygląda właśnie obiad. Smacznego.
Tutaj przy akwaparku dla dzieci mamy też budkę z lodami. Można się tutaj też czegoś napić, kawy, herbaty albo jakiegoś napoju. Takie są smaki lodów. Zaraz będziemy też tutaj testować, próbować. Lody są kulkowe. Wyglądają całkiem sympatycznie. My już mamy lody. Jak ci smakują?
Pierwszy raz w tym roku mi się udało gdzieś w hotelu i chyba nie tylko w ogóle w hotelu, to kulkowe lody bananowe.
<laughs>
No jadłem lepsze, ale są okej, no. <laughs>
Okej, tak. O i tutaj lecą się, topią.
No twoje?
No całkiem niezłe. Chociaż no, te bananowe takie sztuczne, ale czekoladowe bardzo dobre.
Wydaje mi się, że to są, wydaje mi się, że to są waniliowe z jakąś domieszką z aromatu bananowego.
No możliwe, ale ogólnie dobre. Tutaj też przy basenie dla dzieci mamy bar. Poseidon Bar. On jest od 10 do 18 czynny. Możemy się napić kawy, herbaty, jakichś napoi, czy wina, piwa. Tutaj niedaleko akwaparku, niedaleko basenów mamy przekąski. Jest pizzeria. Przekąski są otwarte od 12 do 18. Tutaj pan wyciąga świeże pizze z pieca. Zobaczcie, tutaj je układa tam.
Piec opalany drewno.
<coughs> Tak, piec opalany drewnem, także pizze wyglądają super. Tam je układa, one chwilę stygną i je kroi. Zobaczmy dalej, tu mamy gyrosa. Gyros się kręci, jest z kurczaka i jest wołowy. O, i tam jeszcze jeden się kręci, tutaj pity mamy, się smażą, także zobaczcie, z frytkami naprawdę wygląda też bardzo apetycznie. I tutaj dalej mamy hamburgery. Teraz zobaczymy, jak to wygląda. Tutaj widzę, o, tu już pani ma gotowe sosy, tak, jakieś dodatki, ser. No i tu są mięso, tak, kotlety. Także też to wygląda całkiem sympatycznie, całkiem ciekawie. Także tak wyglądają przekąski. Co my tu mamy w przekąskach? Pita
Gyrosika, bez frytek sobie wziąłem.
z wieprzowiną.
Nie, nie, z kurczakiem.
Kurczakiem, okej, jeszcze do wyboru była wieprzowina. Ja też mam tutaj takiego pita gyrosa. Są też pizze, też wzięliśmy po kawałku pizzy, są różne rodzaje i jeszcze jest hamburger, tak?
Tak jest, ale podobno hamburgery są słabe od sąsiada, którego pozdrawiam, słyszałem.
Aha. <laughs> Okej, będziemy sprawdzać? Może sprawdzimy, zobaczymy. Smacznego. Wystroiliśmy się i idziemy. <laughs> Idziemy na kolację do azjatyckiej restauracji à la carte. Mamy ją tutaj w cenie pobytu. Raz na pobyt można skorzystać z restauracji à la carte. Są tutaj dwie restauracje i my też z dwóch będziemy korzystać.
Tak, żeby wam pokazać, bo nie chodzimy generalnie, nie chodziliśmy, ale zamierzamy, zaczęliśmy ostatnio, jak Ewelina była na Rodos, to bardzo pokorzystała z tego typu miejsc. No i teraz będziemy, jak będziemy mieli okazję i możliwości, to będziemy korzystać i chcemy wam to też pokazywać, jak tylko będzie taka możliwość.
Dokładnie.
Siedzimy już sobie tutaj przy stole. Mamy menu. Menu nawet jest po polsku, słuchajcie, także wam pokażę. I tutaj wybieramy jedno danie, żeby stworzyć zestaw, tak? Czyli jedna zupa. Zupę mamy z kurczaka albo tom yum z krewetkami. Przystawki. Tutaj mamy różne do wyboru, jakieś co mamy, chrupiące spring rollsy, czy krewetki, czy skrzydełka kurczaka i tak dalej. Tutaj mamy jakieś sushi combo nawet. Kombinacje różne sushi. Dania główne. Tak wyglądają. Curry chicken wygląda ciekawie. I dalsza część dań. I na końcu desery. Także tak wygląda menu. Są też koktajle. Woda jest w cenie w all inclusive, a koktajle dodatkowo płatne 9 euro. Już wiesz?
Co wezmę? No na przystawki chyba do krewety wezmę. A ty?
No ja jeszcze się zastanawiam. Co tam zamówiłeś sobie?
Kreweteczki w tempurze.
A, super. I sos chyba słodko-kwaśny, tak?
No, wydaje mi się, że wtedy też je jedliśmy.
Okej, bo my jesteśmy drugi raz już tu w tej restauracji.
Tak, tak.
Ja sobie wzięłam sushi. Są 4 rodzaje sushi. Po kawałeczku, sos sojowy.
Fajne, nie?
I dostaliśmy jeszcze taką przystawkę, takie chipsy.
No to waka ma chyba.
Tak, to są wakame, czyli takie wodorosty. Ja bardzo lubię.
Jesteśmy w Azji, nie? Jemy sobie ostatnio takie rzeczy.
Mhm. 7-Eleven kupujemy.
Tak, 7-Eleven, no dokładnie.
<laughs>
Czyli takie żabce, nie? W Polsce.
Wjechały dania główne. Co tam zamówiłeś?
Wołowinkę stir fry, taką na woku pewnie smażoną.
Super.
A ty?
Tutaj mamy ryż do tego z warzywami i taki biały. A ja zamówiłam curry chicken. Znaczy curry, kurczak curry. <laughs> Smacznego.
Smacznego.
Czas na deser, na dopełnienie wieczoru. Ja tutaj mam brownie z lodami. A ty co masz?
Banana, coś?
Tak, to taki jakiś spring rolls z bananem i z czekoladą.
I kto to zje?
<laughs> My. Koniec kolacji, jak ci smakowało?
Dobra była, dobra była.
Dobra była, tak. Myślałam, że będzie słabsza, szczerze mówiąc, ale naprawdę było bardzo smaczna.
Miłe zaskoczenie, nie?
Tak, miłe zaskoczenie.
Nie, no dobre, w sam raz takie porcje i... No może nie było to jakieś, nie wiem...
No trochę za dużo ja miałam tego curry, ja nie zjadłam całego, bo było trochę za dużo, ale na pewno było bardzo smaczne.
Może nie był to jakiś totalny sztos i tak dalej, ale smaczne, smaczne jak na tutejsze okolice, że taką kuchnię umieją zrobić, dobrze umieją zrobić, wydaje mi się i to powiem szczerze, jesteśmy zadowoleni, prawda?
No nie, no wiadomo. Tak, super.
Było smaczne. Polecam.
Właśnie wybieramy się do baru z winem, który jest tylko dla dorosłych, czynny od 17 do 1 w nocy. Idziemy zobaczyć, jak to tam wygląda i o co tam chodzi. I ciekawi jesteśmy, czy wino jest takie tylko z nalewaków, tak jak w innych miejscach, bo szczerze przyznamy, że to wino z nalewaków jest <laughs> bardzo słabe.
Słabe.
Także zrobili oddzielny bar z winem. No i ciekawi jesteśmy, czy po prostu tam leją to samo wino.
Bo jedyne takie miejsce tylko dla dorosłych tutaj, co nie?
Tak, tak. Jedyne takie miejsce dla dorosłych, także idziemy sprawdzić.
No, ale jest, ale jest. Dlatego trzeba sprawdzić.
Ta winiarnia mieści się w tym budynku, co recepcja. Tutaj wchodzimy po schodach na górę. Teraz zobaczymy, jak to tutaj wygląda, co tutaj zastaniemy. Jest trochę miejsca do siedzenia, jest bar i chyba na barze jest normalnie wszystko, nie tylko te wina. Także tak to wygląda. Jest też tutaj miejsce na zewnątrz. Tak, także tutaj można sobie usiąść. Właśnie słyszę, że pan barman mówi do Cześka, że jest karta darmowa, jest karta dodatkowo płatna. Że zaraz zobaczymy, jak to wygląda.
Okay, thank you.
No i co tam ci pan barman opowiadał?
Że są dwie karty, jedna jest to jest w cenie, a drugie rzeczy są płatne, to tak powiem. No i generalnie no te same są, te same koktajle i tak dalej, co tam na tamtym barze są, tak pokrótce w cenie.
Okej. No i co jest w cenie? Okej.
No ale można sobie jakieś dodatkowe też rzeczy, zobaczymy to winko, czekaj, zobaczę, skąd on tu
<laughs>
nie wiem.
Także zobaczcie, tutaj mamy dwie karty. Tu jest karta, tak, to jest karta, co jest w All Inclusive. I mamy różne drinki. Tak, tutaj też. I to można też się napić w innych barach. Idziemy dalej, idziemy dalej. I winko. I tu są też różne takie dodatkowo płatne. Są po 9, widzę, i różne inne napitki. Postawimy lampę, żeby nie zwiało. Pan już nam przyniósł i z tego, co Czesiek mówił, to chyba pan nalewał z butelki. Zobaczcie, jaki mamy piękny widok na morze. Także my tutaj sobie posiedzimy. Tu jest trochę też, widzimy akwaparku. Także jest przyjemnie. Siedzimy sobie, jest przyjemnie i faktycznie pan nalał z innego miejsca, czyli nalał z jakiejś butelki, a nie z tych nalewaków i jest dobre. <laughs> Wybieramy się dzisiaj do restauracji à la carte, do restauracji greckiej, którą mamy raz na pobyt w cenie. I zapisaliśmy się już dużo wcześniej, bo ja się akurat zapisałam przez maila, ale można się zapisać na miejscu. I właśnie się do niej wybieramy. To jest restauracja, która znajduje się nad morzem. I to jest jakby taka zwykła restauracja, do której można przyjść z ulicy, że tak powiem. Tylko że oni chyba mają jakąś umowę z tym hotelem, ja nie wiem do końca, o co tu chodzi. Będzie jakieś meze, ma być smacznie, także idziemy. Tutaj mamy morze, idziemy właśnie w stronę naszej restauracji. Tu jest restauracja i wchodzimy do środka. Jest stolik, siadamy i zaczynamy naszą grecką podróż. Dostaliśmy menu i tu jest tak, że wszystko dostaniemy jakby. <laughs> Nic tu nie musimy wybierać, po prostu wszystko będzie. Takie meze, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. I jest też, to są też napoje, drinki i tak dalej, które już są dodatkowo płatne. Także to wygląda tak. Można zamówić, oczywiście nie trzeba. Dostaliśmy wodę, która jest już gratis, jest wliczona w kolację. Tak wyglądają drinki i też mamy różne inne napitki. Że zobaczcie, trochę powycierane, także średnio widać. I są też wina różne i tak dalej, i tak dalej. Także tak to wygląda. My nic nie zamówiliśmy tylko do picia, tylko wzięliśmy sobie wodę. A tu jeszcze z drugiej strony wzięliśmy wodę, którą dostaliśmy jakby od razu i czekamy sobie na jedzenie. Jest już jedzenie. Pan nam tutaj przyniósł pierwszą część przystawek. Także mamy taką pastę z bakłażana, jakieś klopsiki, pastę z fasoli, oliwki, oliwę, ryż w liściach winogron, faszerowane papryki. Tutaj jest ser, tutaj jest kiełbaska w jakimś sosie, jest też cacyki, jest bułeczka. Także jemy, to jeszcze nie koniec, pan nam zapowiedział, że przyniesie nam jeszcze więcej, także jemy i czekamy na dalszą część. Dostaliśmy, nawet nie zaczęliśmy jeść, a już dostaliśmy kolejną część. Tu mamy sałatkę grecką, tu jest kurczak, co tu było napisane? Kurczak, wolny gotowany kurczak ze świeżymi pomidorami, a nie, to jest wolno gotowany kurczak ze świeżymi pomidorami z makaronem posypany serem, a tam, co to jest? Chyba wołowina duszana, to jest stifado? Czy to jest stifado? Nie wiem, to tu nam wszystko pan opowiedział, a tutaj nie.
To jest stifado.
Są też frytki, tu jest stifado, a to w takim razie musi być te z
Tak. Na pewno.
habsporem, selerem w sosie jajeczno-cytrynowym.
Na pewno to jest.
<laughs> No to jemy, to już chyba wszystko.
Smacznego.
Jesteśmy na kolacji, zaraz Wam pokażę, co tutaj dobrego możecie zjeść. Tu widzę jakiś wegan burger jest przygotowywany. Kolacja jest która? 18:30, 21:30.
21.
I tu mamy frytki, mamy te właśnie burgery i tutaj są nuggetsy takie z kurczaka.
Kurczak. A wczoraj to były frytki z batatów.
Tak, frytki z batatów były, tak, super.
Myślałem, że się
Super to było, albo to takie niby wegańskie, a tu teraz wegańskie hamburgery. Tutaj mamy marchewkę, warzywa, tu grillowane warzywa, papryka, pieczarki. Tutaj jakieś mięsko, co tutaj mamy? Kebabowe, jakieś kiełbaski. Domyślam się, że wieprzowe po prostu, pan tutaj smaży. Tutaj jakaś kiełbasa, frytki, sosy różne i ziemniaki pieczone. Jest mikrofala, jakby ktoś chciał sobie coś odgrzać. I tu idąc dalej mamy rybę, ryba pieczona. Tutaj jest cukinia taka w panierce.
Smażona.
Słucham?
Smażona.
Smażona. Kalafior w jakimś takim sosie chyba śmietanowym. Tutaj są warzywa. A tu mamy lasagne z mięsem mielonym. Są faszerowane bakłażany, faszerowane cebulą. Tutaj mamy faszerowane papryki zapiekane z serem, z warzywami. I cukinia faszerowana ziemniakami, też pieczona w sosie pomidorowym. Jest zupa, zupa jest dyniowa.
Dyniowa.
Tutaj mamy dodatki różne do zupy, też przyjemnie. Tutaj mamy słodko-kwaśny kurczak z warzywami i do tego ryż obok stoi. Dalej mamy tutaj wołowinę w sosie, taką duszoną i takie puree ziemniaczane. Tutaj jeszcze, poczekaj, jeszcze pójdziemy na wprost, bo tu też jakieś jest jeszcze jedzenie. Tutaj mamy sos napolitański, sos boloński i makaron świderki. I tu też są jakieś inne sosy, jakiś kremowy i chyba pesto. Ser żółty do posypania. Jest też pizza z takiego pieca opalanego drewnem. Czy to jest elektryczny? Ten jest elektryczny. Opalany drewnem jest na przekąskach. Tu jest elektryczny, mamy różne rodzaje pizzy. Nawet jest, zobaczcie, <laughs> hawajska. Tutaj się odwrócę, jest pieczywo. I tutaj już w środku mamy kolejne takie stoły z jedzeniem. Tutaj są owoce i banany z czekoladą i z jakimiś ciasteczkami. Mamy arbuza, są winogrona, pomarańcze, melon, ananas, arbuz i jeszcze raz banany z czekoladą. I tutaj jeszcze raz te wszystkie warzywa, owoce plus winogrona.
Idąc dalej, mamy tutaj takie tortille z batatami, czyli to są pewnie te wczorajsze bataty.
Ciekawe rzeczy, co? Tak. No jakieś takie kanapki.
Ale jak ładnie to wygląda wszystko, tak, bardzo ładnie jest to podane. Tutaj mamy tortille z kurczakiem, kapustą pekińską, tutaj mamy takie kanapeczki z krewetkami, jakieś różne, przeróżne tortille i inne kanapeczki. Wygląda bardzo smakowicie.
Super, super. A my dzisiaj mamy à la carte zarezerwowane.
Zobaczmy, co jest z drugiej strony. Tak, my dzisiaj idziemy do greckiego à la carte.
Ja właśnie ja bym chciał to zjeść normalnie.
<laughs> No nie, nie, może jutro też będzie coś smacznego. <laughs> Tutaj mamy warzywa, żeby sobie zrobić samemu sałatkę. Różne, przeróżne i ostre papryczki. A z drugiej strony mamy tu już takie gotowe sałatki, tu jakieś z jajkiem, tutaj z pomidorkami, ryż, tutaj sery różne. <laughs> Ser niebieski.
Nie mogę się powstrzymać.
Tak, Czesiek już wczoraj też miał ochotę na ser, ale byliśmy po à la carte znowuż azjatyckim i też nie jedliśmy kolacji. Tu są oliwki, jakieś różne pasty, cacyki, jogurty, sałatka grecka już taka gotowa, tutaj taka pasta oliwkowa z zielonych, z czarnych. Są też oliwki, kalamaki, bardzo dobre i różne inne jakieś warzywa z jogurtem. I tu mamy jeszcze więcej sałatek, jest też ryż, sery, czyli to się tak można powiedzieć trochę powtarza tutaj. Są różne sosy, ketchup, wiadro keczupu, wiadro musztardy, masło i tu też warzywa.
Ketchup?
<laughs> Zobaczcie, jaka feta w ogóle, takie wielkie kawały fety, jak moja ręka.
Wow.
Warzywa i jakieś sosy, majonez i tak dalej, i tak dalej. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o jedzenie. Chodź, o, Czesiek już tam podjada. <laughs> A później będzie narzekał w à la carte, że nie ma miejsca. Tutaj mamy jeszcze słodkości, desery różne, przeróżne, jakieś ciasta, torty. Idziemy dalej. Tutaj mamy jakieś takie nadziewane rurki. Są też galaretki, ciasta i tak dalej. Wygląda super. Tutaj z drugiej strony mamy tego jeszcze więcej. Teraz jest godzina 18:40, coś takiego. Także dopiero początek tego wszystkiego, dlatego to wszystko jeszcze jest w takim nienaruszonym stanie. Domyślam się, że później będzie bardziej rozgrzewane. A tu po drugiej stronie mamy baklawy, różne takie greckie słodkości, też trochę jak tureckie, co?
Wow. No dokładnie, to jak w Turcji normalnie się.
Jak w Turcji, no ale to się je to samo tak naprawdę. Jeżeli chodzi o słodkości, tu mamy tego jeszcze więcej. Wygląda super apetycznie. Tutaj mamy salę całą i nam na końcu można sobie zrobić kawę, herbatę, napić się soku, wina sobie samemu nalać, czy piwa. Także tak to wygląda. Smacznego.
Nalewaki?
Zobaczcie, tutaj sprawdziłem dla Was taki przykładowy wyjazd na przyszły rok do tego hotelu Gouves Waterpark Holiday Resort. Wziąłem tutaj dla przykładu dwie osoby dorosłe, jedno dziecko w wieku 8 lat w przyszłym roku, będzie miało 8 lat właśnie. No i wylot z Warszawy, 12 tysięcy złotych, 7 nocy, to już są wakacje, 29 czerwca, także tak to wygląda. Fajna opcja jest taka, że do 30 dni przed wyjazdem możecie trzykrotnie zmienić sobie właściwie wszystko w rezerwacji, czyli termin, hotel i kierunek. To jest, uważam, że super opcja. W opisie do tego filmu znajdziecie link, w którym możecie sobie właśnie sprawdzić według własnych parametrów, tutaj uzupełnić, dodać, zedytować, jak potrzebujecie, w jakim wieku dziecko, dzieci, na ile dni chcecie lecieć, no i skąd chcecie wylecieć. No i rezerwując przez naszego linka wspieracie nasz kanał. Ewentualnie możecie się do nas odezwać, to pomożemy Wam w takiej rezerwacji. Dziękujemy.
Tak właśnie wygląda jedzenie w hotelu Gouves Waterpark. Tak właśnie wygląda jedzenie w hotelu Gouves Waterpark 5 gwiazdek na Krecie. Dajcie koniecznie znać, co o tym myślicie, jak Wam się podoba, czy znaleźlibyście tutaj coś dla siebie, czy wybieracie się do tego hotelu. W opisie do filmu znajdziecie link, przez który możecie zarezerwować ten hotel, także zapraszam Was do zajrzenia tam. A tutaj wrzucam film z hotelu, z takiego tour po hotelu, spaceru po hotelu. Zajrzyjcie, zobaczcie, jak wygląda cały hotel, jego teren oraz baseny. Także zapraszam do oglądania. Cześć!